26 dzień września 2025 rok. No, tu się musiałam trochę ukryć, bo wieje. Wczoraj zaczęła wiać, dzisiaj wieje. Lodowaty ten wiaterek. Dajcie spokój. Naprawdę, bez tego wiatru to by było po prostu cudownie. A tak jest cudownie, bo z wiatrem. Piękne słońce. W słoneczku to rozkosznie, że nie wiem co. A temacik do rozważań, no jak już po tym wstępie pogodowym. Temacik do rozważań dzisiaj pod tytułem Kasztany. A nie tak dawno zbierając kasztany tutaj przy mojej trasie spacerowej, zaczepiła mnie pani, młoda kobieta i mówi: a widzę, że pani też entuzjastka zbierania kasztanów. Ja mówię, no że nie wiem, czy w którymś filmiku tego nie mówiłam już, ale może nie. A jak się powtarzam, no to trudno, no to trudno. W każdym razie miła młoda kobieta, no, zaliczyła mnie do klubu tych wszystkich miłośników zbierania kasztanów. No jak idę tu moją trasą spacerową, no kasztanowce są oczywiście. Wyglądało na to, że już po kasztanach, że już zakończył się zbiór, ale wiatr zrobił swoje. No już mam taki potężny zbiór, że właściwie mogłabym już przestać zbierać i po prostu zostawić dla innych. Ale nie mogę się powstrzymać, bo jak sięgam po tego kasztana, to myślę sobie wtedy tak: Boże mój, jak to cudownie, że ja mogę przykucnąć, że ja mogę schylić się w moim wieku. Nie jest to takie oczywiste. I serce moje przy kasztanie przepełnia się wdzięcznością, przepełnia się radością, że to jeszcze mnie dotyczy, że po prostu daję radę, że po prostu mogę przychylić się, żeby wziąć kasztana. A to ci dopiero temat do rozważań. A tak, tak, bo tak sobie myślę, że wszyscy, którzy doświadczyli kiedyś jakiegoś dyskomfortu zdrowotnego, przecież młodych ludzi to też dotyczy, to tak sobie myślę, że wiedzą, o czym mówię. I zawsze jak mnie coś dopadnie, to przypominam sobie ten moment, kiedy słyszałam tylko uderzenia obsasików, butów moich sąsiadów, którzy wychodzili, żeby zacząć dzień do szkoły, do pracy, a ja leżałam w łóżeczku. Nie było to fajne, bo po prostu Bo po prostu dolegliwość trzymała mnie tam i to wcale nie krótko. Wcale nie tak dawno, no trochę już czasu upłynęło. Bo to było w 2006 roku. Ale dobrze to pamiętam. I wtedy nie było mowy, żeby się po kasztana schylić. Mowy nie ma. Nie mogłam wstać spokojnie. Bez pomocy. No i taki rozkoszny widoczek, który wczoraj też byłam uprzejma tutaj być w tym samym miejscu. No i właśnie, jak sobie człowiek to przypomni, to jest przeszczęśliwy, że może zrobić gimnastykę. I powiem szczerze, jak ją już zakończę, to mówię dziękuję. Komu, że ja dziękuję? A tamtym w górze, że tacy łaskawi, a i sobie również, że ta mobilizacja do tego wysiłku cały czas jest. I ta wdzięczność, że mogę to zrobić. I wyobrażam sobie, że można tak cały dzień dziękować za wszystko. Za to, że na talerzu jest to jedzenie, które nam smakuje, które przygotujemy sobie sami, albo ktoś nam przygotuje. Czasami też się tak zdarza. I właściwie nie wyobrażam sobie, żeby był na tej ziemi ktoś, kto kompletnie nie ma za co podziękować. Nie mówię o tych ekstremalnych szerokościach geograficznych, gdzie ludzie są zabijani każdego dnia, ale może oni też dziękują, że udało im się przeżyć kolejny dzień. O, to ciężkie tematy. Tak czy inaczej, dziękuję, że mogę przykucnąć, że mogę schylić się, że mogę podnieść kasztana, że mogę cieszyć się jego gładkością i cały zbiór mam już w domu i oczy moje cieszą się tym, jak nie wiem co. A w kieszeni zawsze mam dwa i sobie nimi tak sprytnie obracam, żeby po prostu cieszyć się. Cieszyć się i cieszyć, Boże, co za nudziara. A ten wiaterek, no, lodowaty jest póki co. Ludziska powyciągali już czapeczki, szaliczki i tak dalej. O, a tu piesek, proszę bardzo, jaki ładny. Aha. A tu drugi śliczny psiak. Oho.
Mogłabym też sfotografować, nie, sfilmować panią, ale nie, aż taka odważna to ja nie jestem. Staram się tego nie robić, oczywiście. Chyba że przez przypadek mi się tak jakoś mignie tym telefonikiem. No tak czy inaczej, w kieszeni też mam zawsze dwa kasztany, żeby się nimi cieszyć po prostu. A bo ja to się lubię cieszyć. Byle czym. Czego życzę wszystkim. A wczoraj na koniec filmu z tego rozpędu to zapomniałam o mojej formułce i życzyć pięknego, spokojnego, radosnego dnia. No. Potem szłam i mówię, ojej, ojej. Ja tak lubię to powiedzieć. No, to dzisiaj muszę się skupić, żeby nie zapomnieć. Wdzięczność. Wdzięczność, wdzięczność, o której tak się dużo mówi i o której tak na co dzień po prostu się zapomina. I może to hasło kasztany <laughs> będzie dobrą przypominajką. Dla mnie tak, bo kiedy mogę zrobić coś, co wcale nie jest takie oczywiste w moim wieku, to jestem wdzięczna. To jestem wdzięczna. I tyle w tym temacie. Wiatr się uspokoił na chwilę. Jest przepięknie. No to pięknego, spokojnego, radosnego dnia. No, ciekawa jestem. Czy niektórzy ze słuchających też tak mają, że nie mogą oprzeć się, żeby wziąć do ręki kasztan, który leży i się uśmiecha. Kasztany.